Park rozrywki w środku zimy, otwarty do późnych godzin nocnych? Tak! Zapraszam do genialnego miejsca, jakim jest wiedeński Prater. Koniecznie oglądaj do końca, bo tam będzie ekstra ciekawostka. Uprzedzam też od razu, że pogadam chwilkę na początku, a później dam wam w spokoju pooglądać. Na końcu zrobię też małe podsumowanko. Ups, gdzie moje dobre maniery? Wypadałoby się przedstawić. Ja jestem Niepoprawny Tata, to jest kanał BawtaSieTV. Razem z Marcelem testujemy dla Was parki rozrywki, sale zabaw oraz zabawki. Tych ostatnich dawno nie nagrywaliśmy, więc chyba musimy nadrobić to małe nieporozumienie. Na kanale promujemy też naszą wypożyczalnię dmuchańców. Link wrzucam do opisu. Wracając do tematu. My do Wiednia pojechaliśmy pod koniec grudnia. Nie zdążyliśmy zwiedzić wszystkich miejsc, jakie mieliśmy w planie, ale Prater był priorytetem, więc tutaj po prostu musieliśmy dotrzeć. Zwiedzanko jak zawsze wyląduje na naszym drugim kanale. Link pod filmem. Fajnie, że we Wiedniu jest metro, więc zwiedzanie jest proste i przyjemne. Pod Prater też dojeżdża, więc naprawdę łatwo tu trafić.
Musimy zobaczyć najpierw.
Niemal na samym wejściu znajduje się wizytówka tego miejsca. To diabelski młyn z 1897 roku. Czaicie to? Jest to najstarszy działający tego typu sprzęt na świecie. Kolejka do niego jest gigantyczna. Nic w tym jednak dziwnego. Urządzenie jest prawdziwą gwiazdą. Młyn wystąpił w kilku filmach i podobno jest znany na całym świecie. Nie wiem, nie wszędzie byłem, a tam gdzie byłem nie pytałem nikogo, czy zna wiedeński młyn. Powtarzam tylko, co mówią i piszą, więc ewentualne zażalenia to nie do mnie, proszę. Do parku dotarliśmy wieczorem i jest to chyba najlepszy moment, aby tu trafić. Wszystko jest pięknie oświetlone i robi kolosalne wrażenie. Boję się, że za dnia park straciłby większą część swojego uroku. Nie mieliśmy tyle czasu, aby wpaść tu po raz drugi, więc pozostaje mi się niestety tylko domyślać.
Na filmie celowo nie dodałem muzyki, aby odrobina dźwięku, jaki zebrał mikrofon, przekazała Wam chociaż cząstkę panującej tu atmosfery. Niestety czasem z filmu przebija się moje gadanko, bo w momencie nagrywki nie planowałem takiego zabiegu artystycznego, a że jestem raczej gadatliwy, to czasem coś tam się może pojawić w tle. Atrakcji jest dużo i są bardzo różne. Niektóre dość hardkorowe. Adrenalina skacze od samego patrzenia. Huśtawka na mega dużej wysokości słyszalna była z daleka, bo ludzie na niej naprawdę zdzierali gardła. Dobra, przymykam się już, ale odezwę się jeszcze na końcu. Opowiem też o kosztach zabawy w parku. Miłego oglądania.
Kamera schnappen, Leute. Hier ist schon das erste Viecherl.
Tutaj Marcel.
Już jesteśmy z przodu, nie?
Mhm.
Naprawdę?
Wow. Wow.
Chce mi się to... Czy to jest taki po prostu...
Ty masz 5 dyszek, więc zacznij działać.
Volle Punktzahl! Ganz tolle Fotos von dir! Und dein persönliches Foto gibt es jetzt für dich an der
Obiecane gadanko czas zacząć. Jeśli chodzi o koszty, to jest drogo i niedrogo. Wejście do parku jest darmowe. Atrakcje kosztują średnio od 4 do 6 euro. Nie sprawdzaliśmy każdej, więc to tak tylko z moich obserwacji. Na pewno słynny diabelski młyn jest droższy, ale nie widziałem cennika. W necie coś było o około 13 euro za osobę dorosłą i chyba 6 za dziecko.
Dlaczego mówią, że jest drogo i niedrogo jednocześnie? Są dwa powody. Pierwszy. Jeśli masz ochotę na romantyczny spacer w ładnym miejscu, nie wydasz ani centa. Park jest niezłą atrakcją nawet dla osób jedynie oglądających. Powód drugi. Niektóre proste i krótkie atrakcje potrafią kosztować tyle samo lub 1 euro mniej niż te bardzo ciekawe. Dla przykładu my weszliśmy do labiryntu disco, który wydawał się dość tani, ale był mega krótki. Uważam więc, że biorąc to pod uwagę, cena biletu była wysoka i takich przykładów można mnożyć. Jeśli jednak ktoś przyjechał tu z nastawieniem, aby się wyszaleć jak w Energylandii, to myślę, że jest w stanie wydać małą fortunę. W mojej opinii najlepsza strategia to przejść się po parku i wybrać 2, 3 lub 4 najlepsze atrakcje, na które chcemy wejść. Gwarantuje to dużą dawkę wrażeń, a i portfel nie dostanie zawału. Nadmienić też muszę, że w środku zimy nie wszystkie atrakcje były czynne. Zgaduję, że w sezonie letnim jest ich o kilka więcej. Podsumowując, ja się ogromnie cieszę, że byliśmy, bo park jest ekstra. Jest bardzo klimatyczny i samo oglądanie jest już bardzo przyjemne. Fajnie, że są tutaj atrakcje z najwyższej ligi i nie jeden park rozrywki może ich pozazdrościć. Dla przykładu karuzela łańcuchowa pozwala cieszyć się widokami z wysokości 117 metrów przy prędkości 60 km na godzinę. Wow! Są też atrakcje, które nadają się dla dzieci. Zróżnicowanie jest duże i każdy na pewno znajdzie coś dla siebie. Teraz kwestia techniczna. Nagranko pochodzi z mojego telefonu marki Xiaomi. Niestety na iPhone'ie wielce poprawnej mamy nie było dostatecznie dużo pamięci, więc zmieściło się tylko kilka ujęć. Wrzucę je później jako shorts. A na koniec obiecana ciekawostka. W parku jest sporo miejsc, gdzie można zamówić jakieś papu i pitu. My weszliśmy tylko do jednej restauracji, którą obczaiłem prędzej w necie. Nie zamówiliśmy niczego, bo kolejka była przeogromna, a wybredny kulinarnie Marcel i tak niczego by tam nie zjadł. Musiałem jednak przepchać się przez tłum, aby dla Was, drodzy widzowie, nagrać wnętrze lokalu. Uwaga! Zamówiony amciu do stolika zjeżdża na szynach, niczym kolejka typu roller coaster. Wszystko super oświetlone, świetnie pasujące do tego miejsca. Po prostu wypasior. Ceny burgerów startują od okolic 20 euro.
I to by było tyle na dzisiaj. Dzięki za oglądanie. Mam nadzieję, że widzimy się już niebawem w kolejnym filmie. Bye!